Wyobraźcie sobie, że wiecie, co się stanie i możecie temu zapobiec. Jesteśmy w Edynburgu w Szkocji, aby spotkać się z kimś, kto ponoć umie przewidzieć przyszłość. Chris Robinson potrafi wyjaśnić zdarzenia, do których jeszcze nie doszło, i zmieniać bieg historii. Chris Robinson, śniący jasnowidz. Począwszy od żyjącego w XIV wieku Nostradamusa, który przewidział m.in. śmierć prezydenta Kennedy'ego, po wróżów z kryształowymi kulami, są ludzie wierzący, że potrafią zaglądać w przyszłość. Mieszkańcy Zachodu nie wierzą w takie rzeczy, ale wierzcie lub nie, rządowe agencje takie jak CIA czy MI5 próbowały korzystać z pomocy jasnowidzów. Nauka nie podważyła jeszcze zdolności parapsychicznych. Sprawdźmy więc, czy są nadludzie zdolni zgłębiać przyszłość. Nazywam się Daniel Browning Smith. Szukam nadludzi. Słynny twórca komiksów Stan Lee wysłał mnie do Edynburga w Szkocji na spotkanie z kimś, kto twierdzi, że śni mu się przyszłość. Muszę sprawdzić, czy jego przeczucia to nadludzka zdolność, czy tylko senne fantazje. 59-letni Christopher Robinson pracował jako dziennikarz w jednej z londyńskich gazet.
Are you Chris?
Ty jesteś Chris?
Hi, I'm Dan.
Pleased to meet you.
Gdy w roku 1988 dziwny sen zmienił całe jego życie.
Daniel, hi Daniel, how are you?
It's thought wreckage from the plane is strewn up to 4 or 5 miles from where the plane came down.
Szczątki maszyny są rozrzucone w promieniu 8 kilometrów. Chris twierdzi, że dzień wcześniej przyśniła mu się katastrofa w Lockerbie. Zginęło w niej 270 osób, gdy samolot linii Pan Am eksplodował nad Szkocją. Gdy nocny koszmar się ziścił, Chris zdecydował, że następnym razem nie będzie czekał, aż dojdzie do tragedii.
In 1991, I had a dream about some terrorists planting a bomb through the letterbox of a bank.
W 1991 roku przyśnili mi się terroryści podkładający bombę w skrytce w banku.
I guess it's the wrong way round.
15 listopada 1991 roku Irlandzka Armia Republikańska próbowała wysadzić w powietrze salę, w której miał się odbyć koncert dla brytyjskich żołnierzy.
This is the one where I told you the bank.
Chris zobaczył to we śnie i powiadomił władze. Policja zabezpieczyła teren i jedynymi ofiarami eksplozji byli dwaj zamachowcy.
These are letters from the Prime Minister's secretary.
To list z kancelarii premiera.
Yeah, they don't like to admit anything.
Po ujawnieniu swojego snu, Chrisem zainteresowały się brytyjskie i amerykańskie agencje rządowe, takie jak Scotland Yard, MI5 i CIA.
Petrie, definitely. Here's 9/11.
Chris wielokrotnie ostrzegał je o nadchodzących atakach i twierdzi, że współpraca ta trwa do dziś.
Yeah.
Trudno mi uwierzyć w zdolność przewidywania przyszłości, więc chcę poddać Chrisa próbie.
Absolutely. I'm looking forward to this. It should be very interesting.
Let's see if we can quantify what's going on in your head.
Zobaczymy, co dzieje się w twojej głowie.
Absolutely. Fantastic.
Bardzo chętnie. Oto Edynburskie Centrum Badania Snu. Specjalista Steve Williams zgodził się zbadać aktywność mózgu Chrisa.
So I can just get you to sit on the edge of the bed here.
Proszę się położyć, podepnę przewody i poukładam je, żeby się nie poplątały.
Just take a seat there, please, and if you can hand me the cables, I'll make sure they don't all get tangled.
Aby sprawdzić, czy sny Chrisa mogą ujawnić przyszłość, postawiliśmy mu praktycznie niewykonalne zadanie. Poprosiliśmy, aby spróbował przewidzieć, dokąd go jutro zabierzemy. Jeśli sen wskaże mu to miejsce, uznamy Chrisa za nadczłowieka.
When I have a premonition which I believe is going to be very accurate, the colours are clearer.
Gdy mam sen, który ma dużą szansę się ziścić, kolory są żywsze, a wrażenia silniejsze, tak jakby wszystko działo się naprawdę.
The feel of the dream is more real. It's as if you're really there sometimes. People with tickets, vouchers, that was in somebody's house, that was...
Nadchodzi ranek. Pora sprawdzić, czy Chrisowi przyśniło się coś, co pomoże mu zgadnąć, gdzie go zabierzemy.
Was there anything out of the ordinary about the sleep pattern?
Czy w tych wykresach jest coś niezwykłego?
4 or 5 times during the night, I saw Chris wake up, grab his pen and write something down.
4 lub 5 razy w ciągu nocy Chris budził się, brał notes i coś pisał.
He knows he's dreaming and he knows to wake himself up.
Wiedział, że śni i że musi się obudzić. To niezwykłe. Chris potrafi sam się obudzić, przerwać na chwilę najgłębszą fazę snu po to, aby zrobić notatki.
You ever seen anything like this before?
I've never seen anyone writing down their dreams in the middle of the night before, certainly not.
Widziałeś już coś takiego? Nie widziałem nikogo, kto budziłby się, żeby zapisać sen. Zdolność samodzielnego budzenia się jest niezwykle rzadka, ale jest też coś dziwnego w samych snach. Zdaniem Steve'a są to sny świadome.
Lucid dream is where you become conscious that you're dreaming.
Świadomy sen to taki, w którym mamy świadomość tego, że śnimy.
In this state, you can control your dreams, you can remember them much more vividly, and you can experience them like you would experience virtual reality or a video game.
W tym stanie można kontrolować sen, lepiej się go pamięta, a przeżycia wydają się prawie realne.
This is something
Waking up.
Ta umiejętność Chrisa na pewno pomaga mu w zapamiętywaniu informacji ze snów.
that Chris is doing that's definitely helping make more links to waking life from his dreaming life.
Śniąc świadomie, zachowuje się przytomność umysłu. Po odpowiednim treningu można kontrolować zawartość snu, nawet w jego najgłębszej fazie.
Do you ever control your dreams?
Czy kontrolujesz swoje sny?
Yes, very often.
Tak, bardzo często.
I'm consciously balancing all the time while I'm asleep.
Świadomie balansuję na granicy snu i zawsze wiem, jak dużo snu minęło od ostatniej notatki.
You know, how long do I go on dreaming without writing it down?
It's very interesting because most people find that when they realize they're dreaming, they wake up, but you're saying the opposite.
To ciekawe. Na ogół, gdy ktoś orientuje się, że śni, natychmiast się budzi. A pan nie.
No, I try and continue that on because the next bit might be more important than I've already dreamt.
Staram się kontynuować sen, bo kolejna rzecz może być ważniejsza od tego, co już widziałem. Chris twierdzi, że umie kontrolować swoje sny. Gdy uzna, że ma już dość informacji o przyszłości, budzi się, aby je zapisać.
The dreams are creating the future.
Sny tworzą przyszłość, więc sterując snem zmienia się przyszłość.
So by controlling the dreams, you're controlling the future.
Chris umie kontrolować swoją podświadomość w niesamowitym stopniu, lecz czy umie przewidywać przyszłość? Ostatniej nocy Chris pytał w swoich snach o miejsce, w które mamy się dziś udać i zapisywał to, co zobaczył.
You feeling confident about this, Chris?
Masz coś pewnego?
Well, I'm got to wait and see.
Cóż, pojedziemy, zobaczymy.
All right.
Gdy jedziemy ulicami Edynburga, nawet ja nie wiem, dokąd się kierujemy. Jeśli notatki Chrisa będą pasować do rzeczywistości, będę bardzo zaskoczony. Celem naszej wyprawy jest sławny hotel Balmoral.
So none of this is ringing a bell immediately?
Chris jest wyraźnie zmieszany.
Not immediately.
Czy ten widok jest znajomy? Raczej nie.
Have you had any dreams about time or
Widziałeś we śnie jakąś wieżę albo zegar?
No.
clocks or towers?
Nie.
No. There's a narrow arch.
Wąski łuk?
Maybe there's a big green there with the narrow arch, which would make that fit more.
Może to tam. To by mniej więcej pasowało.
But then I was dreaming about these eggs.
Śniłem też o jajkach.
There were like 4 eggs in a bowl.
4 jajka w misie.
You know, I'm thinking, how do I link steam engine to this?
No i jak się ma do tego parowy silnik?
Clearly, I guess in there. And then we were being followed in another car.
Choć Chris nie widział w snach charakterystycznej wieży hotelu, to jego pozornie przypadkowe notatki mogą być ukrytymi wskazówkami prowadzącymi do celu. Wąski łuk w parku? Czyżby chodziło o znajdujący się 30 metrów dalej pomnik w Prince Street Gardens? Parowy silnik? Może to znajdująca się za hotelem dawna stacja kolejowa, na którą zajeżdżały parowe lokomotywy. A 4 jajka w misce, o których śnił Chris? To królewski symbol hotelu Balmoral. Te notatki nieźle pasują do okolic hotelu. Jeśli pewnego dnia jego przepowiednie uchronią nas przed wielką katastrofą, Chris okaże się największym z nadludzi.